Dzień dobry, dzień dobry, witam Was Pauluś. Yy, witam Was Pauluś i jesteśmy w Movie Star Planet. Em, I tak, pamiętacie tamten odcinek? W tamtym odcinku, em, w tamtym odcinku em, ro- zrobiliśmy swoją Movie Star Planet. Movie Star, o. Mm, więc em, może teraz napiszmy, co robimy. Ja robię, yy, nie wiem, ja, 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 ja nagrywam. Nagrywam, ja nagrywam. Nagrywam. Nagrywam i, i... No, co ty mnie tu znikasz? Nagrywam i co jeszcze? I nagrywam, nie? Dodam sobie jakąś buźkę, taką fajną. Nie. Chociaż i tak nikt tego nie będzie widział, że nagrywam, bo ja mam tylko jedną tą swoją znajomą Pixi Star. No, <laughs> ale dobra. Em, może em, uśmiechniętą buźkę nie będziemy jakiegoś, yy, nie będziemy dawali buźki Chińczyka. Nagrywam. No i co? No i nagrywam, nie? <laughs> Okidoki, em, tak wygląda e, mój w tym dymku, no, w tym dymku, e, no, napis. E, nagrywam mój kanał Pauluś dwukropek D. Jeszcze wam pokażę, jaką dostałam miniaturkę, czy co to tam było. Takie machu machu ręką, machu machu ręką. Em, I tak, może prezenty tu odbierzmy. Kasa nam trochę przyleci. Ale głośno. O Jezu. Już pewnie mamy pierwszy level. Jak znam życie. Gratulacje! <laughs> E, gratulacje, zdobyłeś nowy level początkujący. Wybierz nagrodę. Mm, może ta flaga M S P, bo tych włosów, które są, na pewno bym nie wzięła. <laughs> Jeszcze tutaj odbierzmy dwa prezenciki.
Okej, teraz, teraz mamy już drugi level. Ciekawe, co nam dają. Gratulacje, zdobyłeś nowy level, nowicjusz. Wybierz nagrodę. Ym, ta czapka jest ładna, <laughs> więc ją wybieram. No, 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 no. Jeszcze tutaj odbiorę prezenty. Te dwa. Co to było? Dobra, jeszcze tutaj odbierzemy dwa prezenty. Nie, trzy, sorry. Trzy prezenty. Czy będziemy mieć... Będziemy mieć, czy trzeci level będziemy mieć, czy nie będziemy mieć trzeciego? Nie będziemy. Jeszcze tutaj odbierzemy cztery prezenty. I ostatnie miejsce, czyli tutaj. Też trzy prezenty. Może, może, może zrobimy sobie look e, Pixi Star. Dobra, em, ubieramy sobie teraz Pixi Star, ja już się przebrałam. I które mam włosy wybrać? Czy te, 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 czy, czy te. E, pójdźmy sobie do drugiej jakby, jakby działu, drugiego czegoś tam. Okej, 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 przeszukałam jej całe, całe te włosy jakby, ten, te coś włosowe. Doszłam aż do siódmego i tylko miała cztery, pięć, sześć, sześć innych włosów. No dobra, no, no dobra, no to wzięłam sobie jej te, te, które miała te takie włosy.
Dobra, ym, tak właśnie wygląda, y, tak właśnie wygląda mm, moja mm, Pixi Star, jak ją już, em, jak ją już e, zrobiłam. Em, myślę, że nawet spoko wygląda, tylko miała chyba dużo, dużo, bardzo dużo włosów tych, tych różowych. Em, ale tak to, to może być dla mnie. Ja bym taki zestaw kupiła i założyła sobie, ale mam tylko trzysta dziewięćdziesiąt hajsu, więc no niestety, ale dla niej to pasuje. Więc, y, ja nadam nazwę, czyli Paulusiowy styl. Wiem, że dziwna nazwa, ale pogódźcie się z tym, no Paulusiowy styl to jest. Paulusiowy styl. No Paulusiowy styl, no no. Może ktoś to kupi, albo dla lajka, czy tam lajknie. Wtedy będę, będę bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo zadowolona. Jak widzicie, yy, pokazał nam się super look, super look, czy chcesz przyłączyć się, przyłączyć to do dzisiejszego oceniania? Mm, przyłą- I tak, chcę, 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 chcę. Dobra, e, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Myślę, że Wam się podobał. I co? Do widzenia, do zobaczenia, pa pa!